Znacie?
Po wodzie chyba nie mogą przepływać. Tak mi się wydaje.
A lepiej nie będę, nie, nie będę wpuszczał mi wody. Ja chcę tam do kopalni.
Dobra.
Wkurza mnie ta woda. Haha. Nie ma jak długi zasięg. Pyk.
Muszę jakieś drzewo opieprzyć całe.
Pyk. Pyk.
Ja opieprzyć drzewo. Chodź tu głupia drzewo, muszę cię zjeść.
Drzewo?
Tak. Bo potrzebuję liście.
Aha.
I jedno takie małe drzewo rośnie. No jeszcze się zamień, no to.
Idę do ciebie, kopalnio. <laughs>
Dobra.
Ja tam szybciej od ciebie dotrę, jak ty skończysz to.
Bo ja tu ważną, ważne misjony składam. No idź do góry.
Melony by się przydały. Boże, po co on wszedł na Face'a? Znaczy na tego, na Skype'a. Na Face'a, co ja z tym Face'em? Ja gdzieś na fajnego Face'a zrobili.
A ja tego to mi się wyświetliło, ale nie zwróciłem na to uwagi za bardzo. No zwróciłem uwagę, ale
Oje, żelazo.
myślałem, że to jakieś gówno i wyłączyłem to.
Nitki. Już, pisze mi. Kurna. Z Niemca nic nie było zadane, kretynie.
A kto do ciebie pisze?
Kruszyna. Jak chcecie, to mogę wam wysłać tego. Filmik, jak ten Kruszyna tańczy. <laughs>
Kompromitacja się chłopak kompromituje.
Ha! Co ja znalazłem? Nasiona dyni. Skrzynkę wziąć?
A co? Skąd skrzynkę?
Znalazłem. <laughs> Była w tym. Opuść.
Spawner czy skrzynka?
Skrzynka.
Sama skrzynka leżała.
No. Bo jasno tu jest nawet. Albo ja tak rozjaśniłem.
A co w skrzynce?
Żelazo było. Nasiona dyni. I chlebek.
O. No nie.
Chlebek to ja sobie zjem.
Strasznie tutaj desek dużo. Nie wiem dlaczego. Ło.
Tędy do góry.
A ja wezmę te szyny.
No, informuję cię, że już gra, o, nagrywamy około trzydziestu pięciu minut.
Wiem, widzę. Nie! Zenek, idź stąd! Kurna! Genowefa. <laughs>
Super. O, wychodzi dzień.
Szlaken.
Wychodzi dzień. Słońce wstaje, może inaczej.
Żelazo. Teraz żelaza napieprzyło tyle. A nawet dobrze. Myślałem, że tam spawner jest. Ha, taki mini mostek. Endermana słyszę. A. Nie! Kurna! Pro jestem.
Kurde, mało mi to wyjdzie. Chyba, tak mi się wydaje, że mało mi się to pora.
Ja pierdzielę! Kto stworzył gravel?
A nie, dobrze. Walić to.
A, tam jest Enderman. Słyszałem, że najlepiej Endermana zniszczyć po nogach.
Nie wiem, nie, nie słyszałem, nie wypowiem się na ten temat.
Znaczy, czytałem na forum, tak. Ja i czytanie. Hmm. <laughs>
Dobra. Tu, tu. To.
Właśnie te filmiki na YouTubie gówno dają, że jak uzyskać najlepszą jakość, kurna, tam na, przy nagrywaniu. Gówno. Lagi mam jak cza. Żal. Kurna, jakie lagi. Nawet nie wiem, co ja robię. Ty cały czas w domu?
No, robię to mm, farmę. Można powiedzieć, że potrzebuję już tylko wody. Bo potrzebuję już tylko wody.
No to czyli, że żelaza trzeba. <laughs>
No, a masz żelaza trochę?
No.
No dobrze, wystarczy mi tylko woda, nasionek mam trochę. Nie, nie mam. No mam nasionka. Powinno styknąć. Ile tu wyjdzie? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery,
N- nitki pozbieram, to ryby się połowi.
pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści sześć. Wyjdzie trzydzieści sześć tych sztuk nasionek.
Nie ma jak matma.
Pole na trzydzieści sześć kratek jest.
Aha.
Takie malutkie, nie? Ale...
No tak, malutkie.
No bo nie jest takie duże, no to mi się wydaje, że dosyć małe jest nawet.
Tylko bram, brameczkę się zaraz zrobię.
To czyli, że kwadrat dziewięć na dziewięć.
Albo nie wiem, czy robić bramkę. Chyba nam tu nic, nic nie wejdzie, nie?
Na drzewie?
No. To nie robię.
To, to tylko ten, daj pochodnie.
No, jest pochodnie tam są. Co, jesteś w domku, czy gdzie jesteś?
W kopalni tej. Zrobiłem wodę, żeby od razu spłynąć na dół.
Aha, to za niedługo trzeba będzie też K M kończyć.
Żal, wiesz ile minut już jest?
No już jest około czterdziestu.
No właśnie.
No, więc będzie trzeba już kończyć. Tylko...
To możemy jeszcze drugiego nagrać, tylko zastopujemy. Niech to się zrenderuje.
O, to po prostu nagramy to w dwóch partach, to się wytnie.
No.
No, więc można powiedzieć, że zaczyna się part drugi. No, witamy po raz drugi, że tak powiem.
No. No właśnie. Jak chcecie, żebyśmy witali was od nowa, czy cały czas, że nie witając was? Bo moim zdaniem lepiej nie witając ich tak cały czas. A chodź, tu, tu nie wejdzie. Będę ciota.
No, podnieś się. Dobra, muszę to.
Fuck. Gdzie on jest? A!
Nie wejdziesz. Gdzie? Aha, to ja idę do ciebie po żelaza trochę, bo ja potrzebuję zrobić ten
Zawiesił się na... Ha! Mam perłę.
Endermana.
No. Ciota <laughs> zawisła na sieci. <laughs> O! Spawner! O!
No się zaraz zabiję.
Fuck. Fuck, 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 fuck. Patyki? Mam żelazo? Mam. O, to węgiel. Drzewny zużyję, po co mi drzewny?
O! Ała! A ja mam tego. No, tego kota.
Masz?
Nie kota, tylko no to zwierzę tak.
Ocelot.
O, znalazłem jaskinię. O, węgiel.
Wungiel. Ha! A ja spawnera znalazłem.
Nie wiem, gdzie to.
Nie, nad... Kurna, won! Idź mi szatanie stąd. A tu nie wejdziesz. Skubany wszedł. Jakim cudem?
No. Znalazłem jakąś taką dziwną kopalnię małą. No małą, nie wiem czy małą, ale na razie znalazłem dużo węgla.
Chodź tu.
Poszukałem tej tam, gdzie ty jesteś.
Jaki skubaniec!
Ale zabłądziłem i jestem w jakiejś innej.
Ja ci nie powiem, gdzie ty jesteś.
Dobra, to nie chcę mi się wydobywać tego węgla za dużo było. Żelazo!
Ja pierdzielę. Jak piątka...
Ile się? Jeszcze jedno żelazo.
Jak piątka z Niemca.
O fuck, coś bije. Pająk, fuck, bazie.
A mnie kostek.
Won, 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 won.
Won, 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 won. Też won.
Won, idź mi stąd, idź mi stąd, nie mam miecza chyba. Won, won, won. Jeszcze uciekł.
<laughs>
Won, jestem no, zaraz mnie zabije, nob.
Ja pierdziel.
Jest, zabiłem frajera. Żryj gruz cyganie. No nie, że jestem jakimś rasistą.
<laughs>
Jest, mam żelazo. Starczy mi na...
No chyba każdy zna ten tekst.
Ten, starczy mi na wiadro. Yy, do wody na wiadro.
No na wiadro ci starczy. Żal ile wody.
Znowu węgiel. I wyjście, i baran, i świnie, czy, czy świnie.
Nie wiem, czy ich uderzyłem, czy nie, bo lagi piękne.
Ile węgla, jej. Nie chcę mi się tego wszystkiego teraz tu wydobywać.
Ty, a spawnera niszczyć, czy zostawić?
Może zostawić, żeby na expa czy coś. O, znowu żelazo!
Kurna, chodźcie gnoje, chodźcie, kurna, gnojkę małe. No czemu nie idziesz, gnoju?
No.
Kostek, ty gnoju. Kostek, kurna, gnoju. Trzeba oświetlić. Tak o.
O, żelazo. Ile żelaza, no?
Pięknie. No w ogóle,
Wow, ile żelaza.
za przeproszeniem, w chuj dużo tego żelaza.
Żelazo, żelazo, gdzieś tu jeszcze widziałem żelazo.
To jest tu?
Nie! Fuck, abym...
Ta, nie mów, że... Nie mów, że to jest diament. O, kur... Diament zna.
Fuck, creeper wybuchł. Ale ty, ale się wystraszyłem. Myślałem, że nie
Diament, łykam.
Mam żelazo i idę
Jakiś cud.
Żelaza mam osiem.
A ja nitki zbieram.
I teraz wejść, wyjdź stąd, to też jest problem.
Kto ja?
Ja.
No ja też nie wiem, jak stąd wyjść.
No już wyjść, wyszedłem, teraz muszę znaleźć żelazo powrotu.
O, kurna. Tam na dół trzeba iść. Do ilu nagrywamy? Do sześćdziesięciu? Do godziny?
No i ja tak to podzielę na dwa party i wrzucę to w dwóch partach.
No.
Ale lagi. Dobra, kij z tym węglem. Nie łykam w to, że diament znalazłem.
Znalazłeś diament?
No.
O wow. A ile diamentów?
Cztery.
Diament. Jak szybko. Właśnie też tak miałem na solo, że pod wodą były. Bo mam, mam tak akurat farta.
Kurn!
Blewa, co to jest?
Creeper mnie rozpieprzył.
O ja, tyle surowców poszło się jebczyć.
Fuck! Teraz szybko tam trzeba iść.
Tragedia, nie powiem, gdzie to
Weź tu ten wiaderkiem, spuść wodę tutaj na dół. Żeby było lepiej schodzić.
nie.
Bo ja nie będę po tych lianach właził.
To jedne liany zetnę i puszczę wodę.
No.
A co, po wodzie się będzie szybciej schodzić?
Nie, chodzi mi, że ten, że zeskoczy się i będzie od razu na dole.
Aha, do wody jakby tak e, trampolina. Nie, ja nie trampolina, kurwa. Tylko chodzi o...
Basen.
No.
Ja pierdzielę. Zas...
Dobra, topnij się.
Zasrany creeper. I teraz nie wiem, gdzie te wejście. Tu. Ja pierdzielę. To dobrze, że to trochę blisko jest. Jak ja tu robiłem wejście? Nawet nie wiem, gdzie to wejście jest. Ja pierdzielę, jakie lagi. Kto stworzył creepera? Jesteś?
Nie jestem, jestem. Rozwalam ten...
To coś...
Liany, co tam były z jednej strony i będę już robić wiadro, bo może się przetopiło. Cztery, mam.
Ja pierdzielę, jakie lagi mam, na... bym prawie spadł.
To jest wiadro.
Tak wiedziałem, że spadnę.
O! Może zrobię nieskończone źródełko, to zrobię kilka wiader. Dwa. Dwa wiadra.
Ta łykam jeszcze te itemy, kurna, nie zbiorę. Już do mnie snajper strzela. Ta, łykam jeszcze przejść przez tą lawę zasraną. Kij z tym parkour.
O właśnie. Będziemy nagrywać jakiegoś escape'a?
A nie wiem. Nie mam pojęcia, nie myślałem o tym. Na razie się chciałem skupić na tym, co robię, nie? Czyli że...
Aha. No, na razie tak.
Czyli że na tym solo i tutaj.
Jest, mam rzeczy. Ha, mam rzeczy.
Tak, masz wszystko diamenty?
Nie, czy żelazo zebrałem. Po co mi?
Jak daleko jest tu gdzieś woda? No ja potrzebuję wodę.
Kurna, Zenek, idź mi stąd. Paszą won. Dobra, ja idę stąd, bo jak jeszcze raz denę, to mi szlak trafi.
Kurde, nie ma tu nigdzie blisko wody, no.
No nie!
Co, zginąłeś? Nie, nie zginąłeś jeszcze.
Ale creeper jest, ja mam lagi jak cza. Jeszcze kostek. Przypomniał mi się kolega z klasy.
Co? O, prawie zginąłem. A ty kuro.
Ja pierdzielę, teraz nie wiem, którędy wlazłem tu.
No ty.
O. Fajnie. O. No nie, kurna, wszędzie creepery. Mendes, mędy społeczne. Jest, wyrąbał.
No.
Ja pierdzie.
Bez jaj wywaliłem jedno wiadro, no. Nie mogłem wywalić wiadra, no. Miałem wiadra, nie mam wiadra.
Miałem wiadra, nie mam wiadra.
Miałem wiadro i nie mam wiadra, no co za...
Ja pierdzielę, ile tu potworów, co za mędy. Giń, szatanie.
W tym momencie to...
Co to było za pipkanie?
A nie wiem, to nie u mnie.
Nie! Fuck. Dawaj, Michał, dawaj.
Oj, trzeba zjeść. I tak się cały nie najadłem.
Ja pierdzielę.
No i pewnie, no i pewnie musiałem się uderzyć.
Po dupę mi drewniane gówno.
Tak.
Ja pierdzielę, zombiak idzie. Idź mi stąd. Idź mi stąd. Jest ten.
Ale znalazłem dziurę. O, wow. To się nazywa tak, to się jakoś nazywa.
Kanion.
No, kanion znalazłem. Jest pod domkiem i obok tego jest jaskinia. I tam